Witam serdecznie. Dziś kontynuacja tematu trójkąt Karpmana i przejście do tak zwanego trójkąta zwycięzcy, czyli jak budować swoją nową tożsamość. Zakończyliśmy na tym, że płynnie poruszamy się pomiędzy ofiarą, oprawcą i ratownikiem. Nikt nie jest tylko w jednej roli. Zmieniamy ją w zależności od danej sytuacji i przechodzimy nieświadomie. Mówiliśmy sobie też o tym, że trzeba to po prostu zaobserwować i te kilka dni danego Wam czasu na pewno się nad tym zastanowiliście i na pewno odkryliście, gdzie, w jakiej sytuacji jesteście, kim, dla kogo i kto dla Was jest. Jak wyjść z tego schematu, jak budować swoją nową tożsamość. Odnajdujemy siebie na nowo, czyli ja jako wrażliwa, wrażliwy, ja jako asertywna, asertywny i ja jako opiekun czy opiekunka czyjaś. Chętnie wyrażamy swoje emocje. To należy powiedzieć. Wyrażamy, ale nie pokazujemy w formie schematu oprawcy. Co znaczy wyrażać swoje emocje i uczucia? Wyrażać je słowem, opowiadać o nich. Ja czuję w tym momencie to i to. I komunikacja, jasna komunikacja do innych, co ja czuję w tym momencie. Czyli zdefiniowanie swojej aktywności w danym momencie. Mówienie o swoich oczekiwaniach. Ja oczekuję, chciałabym, żeby było tak i tak. Czyli prosta komunikacja z innymi, ale też wtedy z samą sobą, z samym sobą. Jak ma wyglądać już nie ofiara, ale osoba wrażliwa? Przede wszystkim należy to uznać. Ja jestem wrażliwa, dlatego pozwalam, żeby ktoś inny o mnie decydował, żeby ktoś inny za mnie wykonywał, żeby ktoś inny działał, a ja nie podejmę decyzji. W ustawieniach systemowych bardzo często nam się pojawia taki temat, że ktoś gdzieś w poprzednich pokoleniach nie przyjął odpowiedzialności, nie przyjął czasem winy na siebie. Albo ktoś inny za tą osobę przejął odpowiedzialność lub winę.
Zostaje zapis w polu rodowym, gdzie ku tamtym zdarzeniom my dalej opowiadamy tą historię, te emocje, które tam utknęły. Bo trzeba powiedzieć, że dziedziczymy nie tylko geny, i to już jest potwierdzone naukowo, ale także emocje i losy ludzkie naszych przodków. Jak wygląda zatem ktoś, kto jest asertywny? Podawałam przykład taty, który wpada do pokoju i robi synowi czy córce wiadomo co. Spore zamieszanie w pokoju, gdzie była cisza. I w jaki sposób teraz wygląda człowiek, który jest asertywny? Przestaje być oprawcą, a staje się asertywny. Wyznacza swoje granice, ale też szanuje granice innych. Czyli jak powinno wyglądać zachowanie asertywnego w miejscu oprawcy? Przede wszystkim ustala, wchodząc, nawet może pukając, czy możemy teraz porozmawiać? Jeżeli jesteś zajęty, zajęta, umówmy się później, jutro, nie kiedyś, za tydzień, za miesiąc. Ustalmy, kiedy porozmawiamy, bo ja chcę porozmawiać. Jasno komunikuję, czego oczekuję. Czyli tak, mamy psa, nie ma kto z nim wyjść. Mama wraca późno, ja jestem teraz zajęty, twój pies, ty powinieneś. Ale jeżeli ty nie możesz, bo jesteś też zajęty, poproś kogoś, kto zrobi to za ciebie. Wtedy przekładamy niejako jakiś obowiązek na kogoś, ale nie w postaci ofiary, która po pierwsze poczeka na oprawcę, a po drugie na ratownika, ale sami wchodzimy w ratownika dla siebie, czyli jeżeli ja nie mogę czegoś unieść, to zwracam się z prośbą do kogoś innego, żeby to zrobił. I znów szanując, że ktoś może być, nawet powinien być asertywny i opiekuńczy, co oznacza ni mniej, ni więcej, tylko to, że też ma swoje granice, też może mieć czas albo nie mieć i może to za mnie zrobić, ale nie musi. Szanując to, godzę się na to, że mogę się spotkać z odmową, po prostu. Czyli wzajemnie siebie szanujmy i opiekujmy i bądźmy dla siebie asertywni i wszyscy uznajmy swoją wrażliwość.
Jest bardzo cenne, aby przestać pomiędzy sobą rywalizować w jakiś sposób. Czyli przestać szukać winnego. Na ogół w trójkącie Karpmana działa cały czas schemat szukania, kto jest winien, a kto jest winien jeszcze bardziej. I coraz bardziej przemocowo komunikujemy sobie o tym, że wina jest po twojej stronie. Więc unikajmy tego jakby typu zachowania, aby szukać w podtekście, kto jest winien czemu. Nikt niczemu nie jest winien. Gdyby ktokolwiek wiedział, że robi coś źle, to by tego nie robił. Po prostu. Więc każdemu wydaje się, że robi tak, jak powinien i że tak jest dobrze. Kolejna rzecz. Wszędzie tam, gdzie słyszymy zdanie, ja dla ciebie zrobiłem, czy zrobiłam to, tamto, jeszcze coś, a ty jesteś dla mnie taki niewdzięczny, czy taka niewdzięczna. A ja poświęciłem, poświęciłam. Tu jest budowanie muru. Dlatego, że na ogół ta druga strona odpowiada nam, a kto ci kazał? Jeżeli nie chciałeś, to trzeba było tego nie robić. Ja nie oczekuję, że będziesz się dla mnie poświęcał czy poświęcała. Więc już jest sprzeciw i już jest znów szukanie winnego. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Owszem, piękne. Jak siebie samego. Ale nie bardziej niż siebie samego. Bo w momencie, kiedy miłujesz kogoś bardziej niż siebie samego, to zaczynasz siebie poświęcać. Czyli robisz coś dla kogoś, pod kogoś, kosztem siebie. I tylko kwestia jest jakiegoś czasu. Jedni mają wytrzymałość większą, dłuższą, inni krótszą. Kiedy to wszystko znowu pęknie. I znów z ratownika stajemy się na przykład oprawcą, który ma dość. Z ofiary stajemy się oprawcą, który ma dość. I tak dalej. Czyli cały czas komunikacja, mówienie o swoich uczuciach, o tym, czego potrzebuję na dany moment, liczenie się z tym, że ktoś mi może odmówić i proszenie, jeżeli czegoś potrzebuję.
W budowaniu swojej tożsamości, nowej tożsamości, oczywiście możemy pomóc my, polecamy swoje usługi. A w szukaniu w polu rodowym wzorców, w której jesteśmy. Oczywiście możemy pomóc my, polecamy swoje usługi. A w pracy z podświadomością, w pracy ze schematami myślowymi. Owszem, też zapraszamy na sesję. Dziękujemy Wam za wszystkie komentarze i za to, co piszecie dla nas na przykład w prywatnych już korespondencjach. Bardzo jest nam miło, czerpiemy też z tego inspirację i widzimy, jakie są Wasze potrzeby i staramy się za tym nadążać. Co jeszcze, jeśli chodzi o budowanie swojej nowej tożsamości? Polecam książkę Doskonałe Ja. Książka opowiada o schematach myślowych, o połączeniu rozumu z podświadomością, z duszą, jak to funkcjonuje. Mamy rozrysowany schemat tam traumy, jak ona powstaje. Mamy rozrysowane drzewo miłości, na czym ono się opiera. I mamy przede wszystkim 7 modułów, które pomoże nam odnaleźć, kim jesteśmy. Czyli dla wszystkich osób, które szukają swojej tożsamości, bo tak długo były w pozycji głównie ofiary, albo tak długo były przede wszystkim w roli oprawcy, albo tak długo były w roli ratownika, że jest im trudno odnaleźć siebie samych. Dla tych jest ta książka i te 7 modułów. Ile to Wam zajmie czasu? Ja to widzę tak, że każdy moduł z 7 zajmuje pół godziny do godziny. Składa on się z 40 do 50 pytań. Może brzmi to przerażająco, ale zapewniam Was, że nie jest, bo na pytania można odpowiedzieć bardzo krótko. Tak, nie, lubię, albo nie lubię, albo nie wiem, albo jeszcze się zastanawiam, więc odpowiedzi są krótkie, proste, mogą być krótkimi, prostymi, ale dadzą nam jasny wgląd, z czego w tym momencie składa się nasze doskonałe ja, a w których momentach jest mniej doskonałe. Czy jesteśmy dobrzy w grupie, czy jesteśmy silniejsi jako osobowość indywidualna, czy z matematyki, czy z czegoś innego, czy humaniści, czy mamy uzdolnienia muzyczne. Więc pewne rzeczy o sobie wiemy, ale osoby, które były długo w schemacie trójkąta Karpmana, mają bardzo często w sobie takie pytanie, co ja w zasadzie lubię i w czym ja jestem dobra czy dobry. Ja nie wiem, ja po prostu nie wiem. I tam, odpowiadając sobie na te 7 modułów, na pewno znajdziecie dla siebie rozwiązanie na ten moment. Także polecam tą książkę. Link do jednej ze stron, gdzie można książkę nabyć, jest pod tym filmikiem. Tam to sobie znajdziecie, możecie ją nabyć. Doskonałe ja, polecam i zachęcam do budowania i odkrywania swojej nowej tożsamości. Dziękuję Wam za dziś. Jeżeli ten film jest dla Was w jakiś sposób przydatny, to proszę oczywiście o łapkę, o subskrypcję i o komentarz, co będzie motywacją dla mnie i dla Marka do dalszej pracy. Dziękuję i pozdrawiam.